A więc tak, ciekawi jesteście, co mi dał kontener. Jak widać, bardzo dużo dał. Może trochę, trochę bardzo cena duża, ale bardzo, bardzo dużo dał. Sufit oczywiście. No, no ustaw się ostrość. No coś, o. Tragedia. Tutaj też posprzątano ładnie. Woda cieknie. Ale nic nie mogę z tym zrobić. Trzeba posprzątać piwnicę i zobaczyć, żeby zmienili licznik i zawór. To jest tak zwana lodówka. O, jeszcze kociaki leżą na futrynie, nie zauważyłem. Ale to śpieszyłem się. To zacieka cały balkon. Trzeba, nie wiem, skuć go, zrobić na nowo, zaizolować, wylać, nie wiem. Tak daleko jeszcze nie myślę. Czekamy na decyzję sądu. No, oczywiście ten grzyb jest, ale dzisiaj z grzybem będziemy walczyli. Kupiłem spryskiwacz, antygrzyb i kupiłem też preparaty odkażające podłogę. Dzisiaj spryskamy, parę dni damy sobie spokój, żeby to się przeżarło. Później będziemy wietrzyć i zobaczymy, jaki efekt. Tutaj też, jak widać, no tego gumuli to nie szło doszorować, ale pod gruz, pod piasek, no pod piasek nie za bardzo, ale pod gruz będzie. Także ciekawe, czy się coś zmieni, jeżeli ten... No prądu nie ma niestety. Ganiał po ścianach, dom jest odłączony. Będziemy robić tyle, co tylko przedłużacz mam podpięty. Tu jest tym kominkiem. Po tej dezynfekcji będziemy książki na makulaturę. Nie wiem, może do przedszkola wywiozę. Przejrzymy, co tam będzie ciekawe. Ale widać, bardzo duże zmiany są.
Te drzwi niestety trzeba będzie całe wywalić stąd. Są za bardzo zniszczone. Nie opłaca się tego robić. Zgnojone przez psy, śmierdzą. No i jedno z najgorszych miejsc to jest te, bo ganek zacieka cały. Cała woda spływała do dołu, to było kupę gówien. Nie wiem, czy tam z poprzedniego filmiku można zobaczyć. I tak jest posprzątane, to już jest, są cegły. Nie idzie tego nic zrobić. Trzeba będzie spróbować, nie wiem, jakimiś szczotkami to wyszorować do cegły, albo nie wiem, beton zrywać. Nie wiem, co tutaj jest pod spodem nawet. <clears throat> Ale smród jest niesamowity. I tak jak wszędzie zniweluję może tym preparatem chlorowym, acze, jak to mówili mi, ale tutaj trzeba będzie chyba kupić taki specjalny preparat, który no, kosztuje niestety sześćdziesiąt złotych za pół litra i żeby to spryskać i ten, może jak te drzwi jeszcze wywalę, to może nie będzie aż tak śmierdzieć. To, to tragedia, to jest tragedia z tym miejscem. Tak, znośny jest zapach w innych pomieszczeniach, tam prawie go nie czuć w tej chwili. No czuć jeszcze, ale nie aż tak. To po prostu tam głowa aż boli, jak się stanie. No to tu ganek też. No tutaj poprzenosiliśmy rzeczy takie, które może coś tego. Tu jest ten. <laughs> No i też cały sufit do roboty. Papa jest skrupiszała na górze. Trzeba niestety rozwalić całe, całość i zrobić od podstaw cały dach. No ale to chęci. O, tu jeszcze nie pokazałem sufitu. Sufity tak wyglądają. Niestety tragedia. No i tutaj też ten ganek oczywiście, gdzie tam zacieka. Mam pomysł, jak go zrobić, no ale na razie nie ruszamy, czekamy na sąd, na zatwierdzenie. No i tynki do zbicia i całość do roboty na nowo. Tragedia. No ale to poradzimy sobie. Tyle dał wywózka tego kontenera.